Cześć!
Siemano.
Witajcie w kolejnym filmie. Na pewno już wiecie, co to za film. Nie muszę Was informować, że
Nie wiem, nie wiem dlaczego się, dlaczego, dlaczego się w ogóle...
będę, będę operator.
Dlaczego się na to zgodziłem w ogóle?
Słuchajcie, wszystko jest przygotowane. Mam tonę make-upu, tonę i biletę tam przygotowaną w kącie, bo to będę musiała operatora domyć.
Masakra. Masakra.
A Liczu, poz- a Liczu poznajesz?
Tego nie było.
<laughs>
Tego... Tego nie było w planie.
Słuchajcie, będą rzęsiska, będzie kontur, będą piękne usta. Mm, tak będzie wyglądał operator dzisiaj. Ja się zabieram za makijaż, o którym już wiecie od pewnego czasu.
Te.
Zestresowany chłopiec, naprawdę powiem wam.
Już się spociłem, powiem wam.
Ma takiego stresu, że ja nie wiem, czy on mi zaraz nie ucieknie.
Masz coś na ten? Masz coś...
Mam trochę ręczniczkę papierowego, proszę.
A. No dobra, no. Zaraz kosi śmierć, nie? Jedziemy z tym koksem.
A czy masz pielęgnację zrobioną?
Tak, właśnie zma- zmyłem wszystko z mojego face'a.
Potem. Mhm.
Wszystko zmyłem z mojego face'a, nic nie ma. A, a masz krem jakiś nawilżający pod, pod, pod makijaż dla mnie?
Dobra. Tak, tak. Nie przejmuj się, mam tutaj wszystko.
Dobrze, no to zaczynamy.
To zaczynamy. Yeah! Gotowy?
Nie, ja chcę stąd iść.
Siedź, bo cię przykleję. Żeby operatorowi wyrównać kratery na twarzy, muszę użyć bazy.
<laughs> Kratery. Je, ty, słuchaj, moje pory są...
Jak myślicie? Enough?
No, moje pory są okej.
Wiesz co? Są dwie, dwie techniki nakładania bazy.
Przepraszam.
Przy okazji będzie lekcja makijażu. Wsmarowujesz twarz, albo robisz tak.
No ale to ty mi robisz make-up.
Biorąc pod uwagę twoje kratery, to musimy zrobić tak.
Nie rób tak. Wyszpachluj dobrze.
Ale masz mięciutką twarz. Nałożymy teraz podkłady z racji tego, że...
Słuchaj, tylko proszę dobrze dobrać podkład, żebym...
Tak, wszystko dobiorę, nie martw się. Dlatego mam dwa, ponieważ operator chodzi na solarium. Jest, <laughs> jest straszną solarą, więc muszę wymieszać ciemny z jasnym, żeby uzyskać odpowiedni kolor.
Proszę, proszę mi ładnie...
Zobaczcie. Mówiłam mu dzisiaj nie idź na solarium, bo, bo będziesz czerwony do filmiku. Dobra, dobra, nikt nie pozna. Ja mówię, no nie pozna.
<laughs> Przepraszam, ja żadnej solaria nie chodzę. Ja tylko natural sun.
Nie kłam nas, nie kłam.
Natural sun. Proszę ładnie dobrać i ten.
Więcej nakładasz?
To za dużo. Boże. Gdzie ty, gdzie, gdzie ty to chcesz mnie całego?
Przebarwienia masz po słonku.
Chcesz mnie całego wymalować?
Na nos trzeba będzie co najmniej dwie porcje podkładu.
No tak. Boże.
Teraz zobaczysz, jak my kobiety mamy.
<laughs> Ja.
Ja nie
Jaką wy sobie krzywdę robicie, naprawdę.
Czekaj, zaraz ja sobie zrobię krzywdę.
Beauty? Beauty Blender? O Jezu, o Jezu. Ale nie no, delikatniej rób to, ej. Ty...
Jeszcze ci będę musiała siwiznę przykryć, nie mam żadnej pa- Dziury mi w Beauty Blenderze zrobisz na zaroście. Ale operator, jaki ty masz łeb.
No to wklepuj. Wklepuj ładnie. Ała, ała, nie podnosi, ała, ała.
Kazałem wklepywać tą wklep.
Tech, dobra, technikę zmień. Zmień technikę. Ała, ała, ała. Fu.
No zamknij buzię, będziesz miał zaraz podkład na zębach. Ej, no daj tą głowę tu. Przechyl ją bardziej. Szyję, bo tu żebyś się nie odcinał. Ładnie wyglądasz w podkładzie, musisz na co dzień nosić. Jutro do pracy cię wymaluję. Czy mogę prosić, żebyś się obrócił? Coś ci się podkład tu zbiera.
Bo mam maskę mimiczną.
Botoks. Już ci...
No zafunduj mi, kochanie, bo tak mam parę miejsc, gdzie bym sobie go wstrzyknął.
Co ty tak mrużysz te oczy, jakbym ci palce co najmniej wbijała?
Normalnie, bo ty uciskasz jakbyś, kurde, nie wiem, krwotok mi blokowała. To nie krwotok, to tylko podkład.
Dobra. Gotowe? Pięknie. Pięknie, jesteś zadowolona?
Na razie, na razie jest okej, bo jeszcze się, jest, kamera jest zbyt daleko, żebym cokolwiek zobaczył, a...
No tylko, że tak, do brody jesteś żółty, wręcz brązowy, a tu jesteś jasny.
No to powiedziałem...
Ale zęby jakie masz białe przy tym podkładzie.
Ale powiedziałem ci, wyrównaj mi koloryt, nie?
Z racji tego, że masz zauważalne, widzicie, problemy pod oczami, masz wory jak nic, musimy użyć bardzo dużo korektora.
Ja nie widzę nic. Mhm.
A wiesz o tym, że korektor zawsze musi być jaśniejszy niż podkład?
Nie wiem.
W twoim przypadku.
Nie, nie wiem, nie, nie znam się na tym, nie wiesz.
Nos również, bo z nosa najszybciej chyba schodzi. Tu masz cerę tłustą?
Słucham.
Suchą?
W kierunku do mieszanej. <laughs> Nie wiem. Nie, bo słucham chyba raczej.
Kochanie, daję ci pięćset euro, jak tak do sklepu pójdziesz teraz.
Pójdę, dawaj, najpierw gotowa do ręki i idę. Delikatnie, kochanie, obchodź się jak z jajeczkiem. Bo pęknie, pęknie ta. Pęknie skorupka i będzie po jajeczku, no. Słuchaj, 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 bierz pod, bierz...
Straszne.
Mogę ci powiedzieć?
Straszne masz. Straszne masz kratery. A zmarszczki jakie masz, w ogóle ci podkład nie chce trzymać.
E, mo, mogę ci, mogę ci coś powiedzieć?
Przepraszam, bo zasłaniam kamerę, jakbyś mi się tak... Możesz, mów.
Tylko nie smaruj mnie koło ust. Bo...
<laughs> Mówię.
Wyobraź sobie, jakbyś malowała
No mów, mów, słucham cię.
jakąś gwiazdę. Gwiazdę.
Tak, no, no, mów, mów, nie zacinaj się, ja cię słucham.
W telewizji.
No i co by było?
Dobra, to ja. Te... Dobra, koniec, koniec, koniec.
Nie marsz nosa, bo się korektor waży.
No to co ja poradzę, że taki kiepski korektor?
Korektor jest bardzo dobry, to twój nos jest kiepski.
Ach, dobrze. Co takiego śmiesznego?
Wyglądasz jak Dracula teraz.
Drakurora!
Ale zamykaj mi oczy, otwórz mi te...
No jak macie...
Otwórz oczy!
O, tworzę się. Bo, boję się! Daj mi spokój.
Dobrze to zostawię.
Zostaw to.
Daj.
O nie no!
Wyróżniasz się, masz tam czerwone, no wiesz jak ty wyglądasz? Ale masz tapety.
O tak. Jak? Nie odcina się nic?
Pokaż się. Rewelacja, operator.
Nic ci nie odcina?
Dobrałam idealnie. Podkład z korektorem. Oprócz tego, że masz problem z worami, nawet nie wiadomo jak kryjący korektor używa i tak będzie widać wora pod oczami.
Przykro mi jest.
Dobra, jedziemy z cieniami.
Ale tu nic nie ma, ja mam opadającą powiekę, to szkoda chyba zakładać.
Cicho.
Cicho. Cicho.
Paletka Gwen Stefani. Pożyczę ci, ale zanim to zrobię, operator mi rzuć paletki, muszę ci nałożyć bazę. Zamknij oczy.
A to co to za specyfik? Baza? Pod cienie?
Mhm.
Baza pod cienie.
Aha, ale nie zamykaj, nie.
Ale ty normalnie pchasz tego palucha, jakbyś mi chciała wydłubać to oko, no.
Nie, co ci chcę wydubać?
Bądź delik...
Nic nie chcę wydubać.
Bądź delikatna.
Już. O, jakaś plamka z podkładu. Już się poci, zaraz będzie cały podkład zejdzie, będę musiała znowu nakładać.
No bo się tak z tym tryndolisz, że ci tak tyle schodzi. A poza tym mamy piękną słoneczną pogodę, jak możecie zobaczyć na moim fejsie.
Proszę zamknąć oczy.
Na moim fejsie. Smo- smoki poproszę.
Będziesz, będziesz miał smoki, nie martw się.
I proszę ładnie e, rozblendować granice.
Ej, no! Jezu, jaką ty masz gorszą powiekę niż ja. Masz taką starą, pomarszczoną taką.
Ha, ha, ha.
No naprawdę.
No to botoks. W powieki. <laughs> Czujesz się jak make-up artist?
Yes.
Hmm. Słuchaj, po tym, film, po tym filmie
Po tym makijażu dostanę tyle propozycji. Mak do mnie napisze.
nie może mężczyźni zaczną pisać do ciebie.
Jestem chętna.
<laughs>
Dobra. Zamykaj oko.
Skupienie.
Tak.
W kącikach proszę rozjaśnić ładnie.
Ja ci rozjaśnię. Nic się nie martw. Cienie obsypały.
No, spieprzyłaś normalnie.
Na, na takiej starej, pomarszczonej powiece to wiadomo dlaczego.
Dobra.
Jak tam, dziewczyny, chłopaki? <laughs>
A jak się czujesz w makijażu w ogóle? Teraz jeszcze nie jest skończony oczywiście, ale na tym etapie.
Nie czuję się.
Nie czujesz się? Nie czujesz go? Widzisz, jaki delikatny zrobiłam? Widzisz? Nie, czego cię się tak rozmazują?
Znowu stemplowanie.
Stemplowanie.
Ale razi mnie słońce i nie widzę w ogóle nic, także te... dobrze, że nic nie widzę chyba.
Do góry musimy zaznaczyć dolną powiekę. <laughs> Znowu będzie.
Co ty, ale na otwartym oku chcesz malować? Nie ma szans.
No. Proszę, żeby do mnie pisali mężczyźni, którzy otworzą mi oko przy malowaniu dolnej powieki, bo operator mi nie chce otworzyć oka.
Weź sobie na...
Otwórz to oko! Ja nie mogę! Dobra, masz tak tyle. O.
O kurde, już się boję. Co to?
Czekaj, paletkę odłożę, bo zaczniesz się wiercić i spadnie. Chciałeś rozświetlenia? Czekaj,
Ma być glam. Ma być very glam.
A później na zakupach operator mi mówi, po co ci kolejna paletka, po co ci kolejna kredka do ust? A ja powiem, bo zniszczyłem na twoim makijażu. Jezu.
Wyglądał jak clown chyba.
Nie, operator do twarzy ci w tym niebieskim, kobaltowym.
<laughs> Kurde, to pojechałaś po bandzie ładnie. Ja chcę zobaczyć się w lusterku za chwilę.
Musimy kreskę zrobić na powiece.
Znowu przy tych oczach.
Znowu. Ale zrobimy to na linii wodnej.
Nie! No chyba żartujesz.
Wiesz, że to jest linia wodna?
Tak, wiem. I nie, ja zamknę oczy.
Ale wiesz co, ja mam taką kredkę wysuwaną. Mogę więcej wysunąć, żeby malować linię wodną.
Ale ja się boję, bo ten, już bym...
O Jezu, jak ci coś zrobię, to będziesz krzyczał, wyciągnę kredkę.
No, dobra. <laughs> Nie, te, te, tego się nie da kontrolować, rozumiesz?
Czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs> No jak mi ktoś coś chce wepchnąć do oka, no to...
Ja ci chcę włożyć kredkę do oka i wymalować.
No dobrze, no a moje oko się bo boi tego.
Dobra, to zamknij oko, zrobię ci kreskę na górnej powiece. Jezu, jaką ty masz pomarszczoną powiekę, chłopie. Nowy fakt o operatorze, ja go nie znałam. Chcesz taką dużą jaskółkę?
Nie, taką ładną. Jak?
Dobra, oko prawie gotowe.
Kreseczki?
Na razie zostawiamy, nie będziemy przyklejać rzęs, ponieważ muszę Dominikowi ładnie wyrysować brwi, więc rzęsy przyczepimy później, konturowanie zrobimy.
Br brwi uważasz, że mam ładne.
Tak, yy, konturowanie zrobimy później, ale jakoś cię wyszczupliłam tym makijażem. Szczuplejsz, czy jesteś na twarzy? Dobra, przeczeszę ci brwi.
Nie ujarzmisz ich.
Jedną, drugą.
Ciewuszko.
Poczekaj, wezmę sobie tylko yy, kredkę, wiesz?
A!
No co? Chciałam ci wyregulować!
Ała! Bolało!
Operator, tylko trzy straciłeś.
Tu nie ma co malować, bo ja mam takie ciemne te brwi, że...
Brwi zawsze trzeba podkreślić.
Ale ja mam brwi. Ja nie mam blond brwi.
Muszą być mocno podkreślone. Pamiętaj, brwi to jest cały twój wygląd.
Dobrze.
Mężczyźni lecą na brwi, Dominiku.
<laughs> Boże, co ty skrobiesz to? Tada! Ja jestem tylko ciekawy, czy ja się później tego domyję wszystkiego. Jak oceniacie? To make-up artist?
Muszę cię przypudrować.
Tak, przypudruj się, żebym się nie świecił.
Zamknij oczy. Gotowe?
<laughs> Ciapy mi porobiłaś.
Zaraz ładnie to rozprowadzam. Trochę cię ufaj dałam. O Jezu, dusi mi się. No czekaj, jaki wrażliwy na puder. Muszę zagruntować. Tutaj największa powierzchnia. Nie smarkaj mi na puszek, bo potem następny klient cię nie użyje.
Dobra, tyle, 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 tyle.
Zamknij oko, bo doszłam do wniosku, że tutaj jeszcze musi być akcent jeden.
Aż się boję, co ty tam malujesz.
Dziewczyny, ładnie? Pięknie. Jezu, operator, ale z ciebie dupa.
<laughs>
Pięknie wyglądasz. Dobra, to było, to było.
Ja bym powiedział, jaka.
To było. Zabieram się za konturowanie. I teraz tak. Chcesz być szczupły, wyszczuplony czy wygłodzony?
Nie, chcę być normalny, taki jaki jestem.
Nie! Ja jestem make-up artist, zadecyduję. Masz trzy opcje, którą wybierasz? A, B czy C.
Psa.
C, czyli wygłodzony.
Tak, głodny. Głodny, chcę być głodny. O.
Drugą stronę. Przepraszam. Po co ci robię kontur, jak ty się sam już wygłodziłeś? Po co ci robię wygłódź się, tak? Po co ja mu kontur robię? Wyszczuplam cały czas. Pamiętaj, kontur, brwi to podstawa.
Dobrze, już kończysz chyba.
I wtedy mężczyźni, mężczyźni przed konturem widzą cię plus dwadzieścia na liczniku, a potem już jak ci jesteś wykonturowany, to minus dwadzieścia kilo.
Oho. Okej.
Tobie robię minus pięćdziesiąt.
No, bo mam dużą nadwagę.
Pokaż się. Super. Trochę bronzer jest za jasny, bo ty jesteś solarum, ale dobra. Fajnie ci miziam pędzelkiem?
Mhm.
Podoba ci się?
Super.
A ty z chińską szczotką nie chcesz?
Nie.
Jezu, ale masz mały nos.
Aż mi się źle oddycha. <laughs>
Dobra, zamykaj oczy.
A czemu mam za, za, zamykać oczy?
Bo ja każę zamykać. Najmilszy pędzel w M A C.
Szczotka ta chińska, co ty mi opowiadasz? Ej.
Proszę, drugą stronę. Ona nie jest zła, Dominik.
Chińską szczotką. Chińską szczotką mnie maltretujesz.
A dron z Chin dobry? Dobry, to i szczotka dobra. Nie widzę, gdzie nakładam róż, bo mi się obracasz.
Dobra, tyle?
Tyle. Piękny masz, taki ruski rumień.
Dziękuję. O. Nie mam rumienia, ale mam rumień.
Taki... Taki zdrowy chłop z siebie.
Tak jest.
Dobra. Jak już szaleć, to szaleć. Zarzucę mu bekę, co myślicie?
Beka. A, dawaj bekę, kurde, na mojego face'a nie szkoda beki.
Czy te... Będzie jakaś sesja zdjęciowa po?
Nie.
Lubisz glam?
Tak, ma, ma być glow, wielkie glow.
Ale ładnie, jaka ja zdolna jestem!
Dobra, co teraz?
Rzęsy!
To tego, tego nie było w, te, w umowie.
Było, bo dzisiaj się zapytałam, co mam użyć. I było od groma komentarzy, że dziewczyny chcą rzęsy. Ja mam najpiękniejsze rzęsy w całej swojej kolekcji. Przepraszam cię, Aliczu, przepraszam. To są rzęsy od ciebie, prezent. Ale mam nadzieję, że mi wybaczysz. Are you ready?
Nie.
Are you ready for lashes?
Nie.
Ooh.
Nie.
Dobra, zamykaj oko.
Nie, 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 nie.
Zamykałeś mi cały czas przy dolnej powiece, zamykaj. Ale ty masz zwis, naprawdę. Nie wiem, czy ci... Dobra. Niech schnie, nie otwieraj oczu. Zabieram się za następną.
Ile to schnie?
trzydzieści sekund. Dobra dziewczynki, więc tak.
Raz, dwa, trzy.
Rzęsy schną. A ja się zastanawiam, którą pomadkę wybrać. Wiem, że chciałyście fioletową i chciałyście czerwoną, więc jak myślicie? Ja wam tutaj...
Ja chcę off, e, o, efekt Kylie Jenner. Powiększonych ust.
Do... Marzenie na pewno ci to. Jak myślicie? Może zrobię ombrę? Właśnie, ombrę zrobię.
Zrób pół takie, pół takie. <laughs>
Chcesz powiększone usta, tak? Tak?
No ładne mam mieć.
<laughs> A czerwony kolor wybieli ci zęby. To jest ładna czerwień.
Aha. Gdzieś ty to wyjechała?
No chcesz powiększone usta!
O matko boska. Znowu mi się skleiły.
Ty nie masz dolnej wargi w ogóle.
A?
Też chcesz powiększone usta?
Nie.
No już mi się wyjechało, możesz mieć. Ale ładnie ci to zrobię.
Coś ty ze mną zrobiła, matko boska.
<laughs>
Ale dziewczynki!
Klaun zakochany, klaun.
Clown, parirarira, on ma takie duże serce.
Serce, serducho.
Zamknij oczy.
No.
Tara, tara. Nie otwieraj oczu, bo będę widziała. Tadam, tadam.
No nie.
Tak.
Żartuję sobie. O!
Nie, nie żartuję, bo już ci założyłam.
Lady Gaga. <laughs>
From Ireland. Lubisz taki, wiesz, efekt splaszczonych, ulizanych włosów?
Ja.
Czy lubisz taki efekt nastroszony? Ale to jeszcze nie wszystko, ja mam jeszcze jedną rzecz.
Nie no tyle, ej.
Nie, nie. A to taki akcent na drogę dla ciebie, Dominiczko. Ale jesteś piękna i masz fioletowe zęby. Więc wiesz, że Dominiko, zanim pójdziesz na randkę, to to zmyj, bo jak się uśmiechniesz, to wszyscy mężczyźni uciekną.
Tak.
Ja nie. Dziewczyny, mam koleżankę!
Dobra, kończymy. Słuchajcie, mam nadzieję, że ten make-up wam się podoba. Jeżeli tak, to kciuk do góry dla artystki i dla modela. <laughs> Oczywiście komentujcie, łapki w górę będą mile widziane. Tym miłym akcentem chciałabym zakończyć ten filmik. Chciałbym, e, bo już nie wiem, e, kim <laughs> jestem w tym momencie.
Kim jestem? Nie, od szyi do góry jesteś dziewczynką, od szyi w dół jesteś chłopczykiem.
Wszystkie linki do naszych social media znajdziecie pod filmikiem. Oczywiście zapraszamy serdecznie na Instagram, Facebook i, i tam inne rzeczy.
A może sobie...
Wszystko znajdziecie w Snapchatach, wszystko znajdziecie pod spodem. Na Snapchacie też się coś dzieje.
Ale może sobie, Dominiczko, nowy Instagram założysz?
A może, a może, nikt nie wiadomo. Dobra, całusy, bye!